Już jutro do gry miała trafić ogromna aktualizacja, ale niestety została ona przełożona i trafi do gry dopiero później. Do neta trafił właśnie zwiastun tej aktualizacji, mamy szczegóły na temat postaci Megazorda, znamy darmowe nagrody, jakie trafią w niej do gry, a dzisiaj zrobimy sobie całe podsumowanie nowości w tej aktualizacji, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć prezent za 300 fałdolców, to koniecznie zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, no bo jak sami widzicie, do tej pory ponad 50% z was tego nie robi, no i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem, a my przejdźmy sobie już do filmu. No dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie do dzisiejszych nowości, bo jak sami chwilkę temu słyszeliście, dzisiaj głównie będziemy sobie rozmawiać na temat nadchodzącej kolejnej wielkiej aktualizacji, która co ciekawe miała zostać wprowadzona do Fortnite dokładnie jutro, ale niestety została ona przełożona. W ostatnią sobotę po południu do neta został wypuszczony pierwszy zwiastun całej tej aktualizacji, który dotyczył pewnej nowości, jaka tam trafi, zaraz sobie o niej pogadamy i widzowie, to właśnie na tym zwiastunie była informacja, że update nie trafi do gry jutro, tylko trafi dopiero 18 września. Nie jest to jakaś ogromna zmiana w tej aktualizacji, ponieważ sam update zamiast trafić we wtorek trafi do gry dopiero w czwartek, lecz w dalszej części filmu będę wspominał wam, że aktualizacja trafi do gry jutro, ponieważ film ten nagrywałem w piątek i specjalnie zmieniam teraz początek filmu, aby każdy wiedział, że update jest przełożony. No ale dobra, wspominałem wam chwilkę temu, że do neta trafił już pierwszy zwiastun całej tej aktualizacji i taki zwiastun też trafił i przelatuje wam od pewnego czasu w tle i jak widzicie jest to zwiastun nadejścia całej współpracy z Megazordem oraz Power Rangers po tej aktualizacji. Sam zwiastun, jak już większość z was zdążyła zauważyć, był zwiastunem Megazorda, czyli oczywiście sekretnego skina karnetu bojowego, który będzie dostępny właśnie po tej aktualizacji w czwartek i od tego dnia, poza tym, że będzie dało się go zdobyć, będzie dało się w niego zmienić. Sama zmiana w Megazorda będzie działała bardzo podobnie do zmiany w ostatniej Gwiezdny Niszczyciel podczas sezonu Star Warsów, czyli po przemianie w niego trafiacie do samego środka Megazorda wraz z pozostałymi członkami drużyny i każdy z was jest odpowiedzialny za coś innego. Na zwiastunie tym mogliśmy zobaczyć, że sam Megazord ma dokładnie 4 specjalne umiejętności, te, które macie na ekranie tutaj, a jeżeli nie będzie was czterech w drużynie, zamiast pozostałych graczy do Megazorda trafi drużyna Rangerów, co również widać tutaj na dole. Poza samą zmianą w Megazorda do gry w czwartek zostanie jeszcze wprowadzony specjalny pistolet z Power Rangers, ten, którego macie widocznego na moim ekranie w tle, no i możliwe, że pojawią się jakieś nagrody, ale sam Megazord będzie największą nowością w update'cie w czwartek. To jednak dopiero początek nowości, jakie zostaną wprowadzone do Fortnite'a wraz z tą jutrzejszą wielką aktualizacją, a kolejne w kolejce są oczywiście darmowe nagrody dla graczy, ponieważ do Fortnite'a nadchodzi pewne specjalne wydarzenie, w którym gracze będą mogli zdobyć sobie troszeczkę darmowych nagród i przy okazji sprawdzić trochę zmian na wyspie. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, to we wrześniu w Fortnite pojawia się pewne wydarzenie, w którym na wyspie Fortnite pojawiają się nowości, dostajemy nowe przedmioty do walki, a nawet i darmowe nagrody dla graczy, a jest to co ważne, event urodzinowy.
Tak dokładnie, widzowie, nie przesłyszeliście się, już po tej nadchodzącej wielkiej aktualizacji do Fortnite'a trafi event urodzinowy z nagrodami i nowościami, lecz co ważne, sam event raczej na pewno nie będzie dostępny od razu po tej aktualizacji, tylko dopiero tydzień później. Planowo Fortnite ma urodziny według informacji na internecie 26 września, a to wszystko oznacza, że jest to piątek, a sam event powinien trafić do gry we wtorek, czyli 23 września i prawdopodobnie to właśnie tego dnia event ten wystartuje, ale już jutro poznamy wszystkie jego nowości. Co do tego, czego możemy spodziewać się właśnie z okazji całego tego urodzinowego wydarzenia, to tak, na wyspę Fortnite trafią torty urodzinowe oraz kawałki tortów urodzinowych do leczenia, które po zjedzeniu będą właśnie leczyły i będą na każdej nazwanej lokacji, a zaś do gry trafią specjalne prezenty urodzinowe z przedmiotami w nich. Poza zmianami na wyspie, do Fortnite'a zostaną również wprowadzone zadania o darmowe nagrody dla graczy i z nagród, które tam trafią, spodziewajcie się, że otrzymamy plecak jako tort urodzinowy, kilof jako kawałki tego tortu i inne małe elementy kosmetyczne. Spodziewajcie się przy okazji, że ta aktualizacja, która trafi do gry jutro, wprowadzi nam jeszcze więcej darmowych nagród dla graczy, tak więc spokojnie, poza tym tutaj na pewno coś jeszcze się pojawi, tym bardziej, że przykładowo ostatnio nagle do gry trafił darmowy skin, a i w temacie urodzin możliwe, że dostaniemy jakieś urodzinowe skiny. Event urodzinowy w Fortnite również powinien potrwać do 3 października, tak więc spokojnie na pewno każdy z was pogra sobie nowymi rzeczami na wyspie, no i przy okazji zdobędzie wszystkie darmowe nagrody z tej okazji. Trzecia, największa nowość, jaka zostanie wprowadzona do Fortnite'a właśnie po tej nadchodzącej jutrzejszej aktualizacji, a przynajmniej w końcu powinna zostać wprowadzona po tym update'cie, to co najważniejsze, funkcja towarzyszy, o której na pewno każdy, ale to każdy z was słyszał w ostatnim czasie jakieś informacje. Dla tych, co jednak jeszcze nie wiedzą, to słuchajcie, do Fortnite nadchodzą zwierzaki, które będą chodziły obok was po wyspie i funkcja ta miała trafić do gry już w poprzednim sezonie trzecim rozdziału 6 w maju, ale nie trafiła i do teraz nie wiemy, kiedy dokładnie trafi do gry. Według informacji, jakie podawali nam w ostatnim czasie likerzy na Twitterze, od startu obecnego sezonu czwartego zaczęło spływać ogrom informacji na temat tej funkcji i przykładowo poznaliśmy od startu tego sezonu ilość zwierzaków, ich wygląd, a nawet ostatnio coś jeszcze wyciekło. W ostatnich dniach do neta wyciekła ikonka zwierzaków, ta, którą macie widoczną teraz na moim ekranie w tle, a żeby to było mało, jakoś wczoraj do neta trafiły informacje na temat zwierzaków i ich działania w lobby w grze, więc cały czas coś w ich temacie się dzieje. Patrząc na to, że twórcy gry cały czas pracują nad wydaniem tych zwierzaków w Fortnite i cały czas dodają do plików gry, można się spodziewać, że rzeczywiście zostaną one wydane w grze po tej nadchodzącej aktualizacji teraz, ale jak zawsze musicie pamiętać, że nie muszą one trafić w tej aktualizacji. Twórcy gry równie dobrze mogą jeszcze przetrzymać trochę tą funkcję w plikach i wydać ją po prostu troszeczkę później w odpowiednim dla nich momencie i jeżeli zwierzaki nie trafią w tej aktualizacji teraz, to na pewno trafią w tej kolejnej 3 Października albo jeszcze później. Tutaj dla przypomnienia dla wszystkich, to teraz w tle macie ponownie widoczne wszystkie zwierzaki, jakie są i mają trafić do gry właśnie wraz z wydaniem tej funkcji i mają one trafić w pierwszej kolejności, tak więc jeżeli funkcja ta trafi jutro do gry, to te zwierzaki również trafią do Fortnite'a po tej aktualizacji. Dodatkowo pamiętajcie, że w plikach gry cały czas skrywają się wszystkie pozostałe elementy tych zwierzaków, takie jak oczywiście ich funkcje i mamy tam przykładowo aportowanie, karmienie zwierzaków, głaskanie ich i wiele więcej, tak więc jak widać funkcja ta będzie naprawdę przeogromna. Jeżeli interesują Was pozostałe wycieki na temat towarzyszy, to koniecznie obadajcie sobie te filmy widoczne tutaj, bo to tam przedstawiłem Wam wszystkie pozostałe nowości, jakie znamy w ich temacie, a naprawdę jest tego bardzo dużo. No i oczywiście, poza tymi trzema wielkimi nowościami, jakie zostaną wprowadzone do Fortnite'a wraz z wydaniem tej jutrzejszej wielkiej aktualizacji, dodatkowo zostaną jeszcze wprowadzone takie standardowe zmiany i nowości, a w pierwszej kolejności mamy oczywiście nowe skiny i przedmioty kosmetyczne, które trafią do sklepu z przedmiotami. Żeby to było mało, do neta trafi sporo wycieków na nadchodzące wielkie wydarzenia i mam tutaj na myśli wielki koncert, jaki pojawi się niebawem na wyspie oraz przy okazji na finałowe wydarzenie, które odbędzie się na sam koniec sezonu czwartego. Poza tym wszystkim na wyspę Fortnite ponownie zostaną wprowadzone jakieś inne przedmioty i zmiany w tych obecnych, więc na pewno jakieś przedmioty na wyspie się zmienią, ale nie jestem w stanie wam teraz wskazać, co dokładnie się zmieni na wyspie i te zmiany dopiero poznamy. Dodatkowo spodziewajcie się, że robale na wyspę ponownie przejmą jakąś kolejną nową lokację, która tutaj jest, ale ciężko powiedzieć jest którą dokładnie i czy na pewno to zrobimy, ponieważ do gry nadchodzi Megazord, który na pewno na jakiś czas zatrzyma rozprzestrzenianie się robali po wyspie. Samych zmian możemy spodziewać się również w pozostałych trybach gry, takich jak oczywiście tryb wyścigowy, tryb muzyczny, tryb Lego, tryb reaktywacja, tryb Blitz i wiele innych, a najwięcej powinno trafić do OG, bo już 26 września będzie tam kolejny etap eventu Rewina. No i oczywiście spodziewajcie się, że do Fortnite'a trafi jeszcze więcej zmian i nowości, ponieważ nie wszystkie rzeczy znamy przed wydaniem aktualizacji i spodziewajcie się więcej nagród, naprawy problemów, zmian na wyspie i całej tej reszty, a już jutro o godzinie 14:35 pojawi się film z tej aktualizacji na kanale. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat tej czwartkowej wielkiej aktualizacji, jaka zostanie dodana do gry, a jeżeli chcecie jeszcze w środę film z przypomnieniami nowości, jakie w niej trafią, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry i komentarz update, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się film o właśnie takiej tematyce, to dodatkowo każdy z was jak zawsze dostanie ode mnie serducho w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na samym początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!